Właśnie wszechświat przemawia. Piękna miejscówka. Jak się tu nie cieszyć od samego rana? Jak nie być napompowany pozytywną energią, kiedy jesteś w ruchu? Pompujesz krew do serca, wdychasz świeże powietrze, wsłuchujesz się w dźwięki natury, w dźwięki moich kroków. <laughs> I możemy zobaczyć taki piękny widok. Na moment wystarczy pobyć w ciszy tutaj. Wow. Nic dodać, nic ująć. Po prostu perfekt. Stoję z lekko rozstawionymi nogami. Czuję podłoże, czuję ziemię stopami. Czuję, jak energia wpływa przez moje stopy do mojego ciała. Wędruje przez moje nogi, moją miednicę, brzuch, klatkę piersiową, ręce, szyję, aż do głowy. Czuję, jak przepełniam się energią Matki Ziemi. Wsłuchuję się w dźwięki natury. Kieruję swoją uwagę ku górze. Uśmiecham się.
Czuję połączenie. Czuję wyraźne połączenie z Matką Ziemią i Wszechświatem. Czuję, jak z każdym wdechem wdycham piękne uczucia, które pojawiają się we mnie, gdy patrzę na ten piękny widok. I czuję, jak energia Matki Ziemi przepełnia całe moje ciało, łączy się z energią kosmosu. Dzięki temu jestem w równowadze. I wyruszam w nowy dzień, oczekując samych niespodzianek.